Jestem obecnie w rejonie miejscowości Lucimia i Brześce na obrzeżach powiatu zwoleńskiego w lesie, a to, co widać za mną, to najpewniej pozostałość po kurhanie. Obiekt, nasyp taki ma wysokość około jednego do półtora metra i średnicę około dwunastu metrów i chociaż okolica, która jest poryta wszelkiego rodzaju umocnieniami ziemnymi, które tutaj są pozostałością po ciężkich walkach okresu drugiej wojny światowej, mogłaby wskazywać, że jest to pozostałość po fortyfikacjach ziemnych, to jednak podobnych obiektów w okolicy nie znaleziono, więc zapewne mamy tu do czynienia z kurhanem, czyli śladem obecności ludności na tych terenach jeszcze długo przed przybyciem na te tereny Rzymian. Kurhan to rodzaj mogiły, którym, wewnątrz którego znajduje się pomieszczenie grobowe, w którym składowane jest ciało. To, co świadczy o tym, że mamy tu do czynienia właśnie z kurhanem, to jest kształt obiektu, czyli wypukłość, taka wzniesienie otoczone delikatnym rowem. On jest dosyć płytki, ma, ma kilkadziesiąt centymetrów głębokości, aczkolwiek na przestrzeni lat teren był pokrywany przez ściółkę, zarastany drzewami i rzeczywiście na naszym, na naszych terenach właśnie tutaj powiatu lipskiego czy zwoleńskiego zachowało się bardzo niewiele, jeśli, żeby nie powiedzieć praktycznie żadnych obiektów tego, tego typu, a sam ten kurhan został zewidencjonowany dopiero kilka lat temu, niecałe siedem lat temu. Tak więc może to świadczyć o tym, że na, kultura nasz, na naszych terenach jest znacznie starsza niż się obecnie przyjmuje, a na pewno nie jest ona jeszcze do końca poznana.